Cześć kochani, tu Meri i Maluchy.
I Mario. I miks maluszków, takich po 2 złote żeśmy sobie tutaj powybierali. No tylko Kocham Zimę żeśmy nie dorwali, ale cała reszta tutaj jest.
Czyli kochani, jest rywalizacja dzisiaj. Każdy ma po każdej zdrapeczce, tak? No porówno.
Tak jest.
Także ja już wybieram. <laughs> Jak to się mówi numeracją. Ty masz tą, ja mam tą.
Dobra.
Czarny kotek.
Dwa czarne kotki.
Ja mam tą, ty masz tą. No właściwie tak to idzie po kolei, ja widzę.
Dobra. No tak w miarę.
O, stepkę wezmę.
Dobra.
<laughs> Worek pieniędzy. Tum. Dobrze?
Tak, tak, może być.
Szybkie 50. Tum.
Dobrze. I siódemeczki.
I siódemeczka. Trum.
Dobra.
<laughs>
Zobaczymy, co te maluszki nam tutaj dadzą.
No i takie mamy, o, wszystkie te maluchy.
Każdy tutaj z takim zestawem będzie startował.
To co? Po kolei jedziemy tak, że jak ty siódemkę, to ja siódemkę. I tak po kolei.
Tak, tak, na zmianę sobie będziemy.
Dobra, to zaczynaj.
Zobaczymy, która ze zdrapek się okaże najlepsza. No i kto z nas tutaj będzie miał więcej szczęścia.
I zobaczymy, kto dzisiaj wygra. <laughs> Pewnie ja z pustakowo.
Dobra, numer 28 i szukamy oczywiście siódemki. Tak, jeden albo drugi kolor. Oba są tutaj mile widziane.
<laughs> Tak.
I mamy szósteczkę, dwójeczkę, ósemeczkę, czwóreczkę, trójeczkę, no tu już kusiło, dziewiąteczkę oraz 5.
Numerki 28. Piąteczka.
Dobra, czyli ta dwójeczka niestety nic nam nie przyniosła.
Teraz moja z numerkiem 23. 4, 9, 5, 3,
No znowu pokusili tym daszkiem.
8, tak, 2 i 6. Pustak. Jedziemy dalej.
No dobra, czyli Super 7 się nie popisało. Dobra, teraz jedziemy z szybkim 50.
Na bok. Ta też taka pustakowa.
Tak, no ale zobaczymy. 66 numerek. I wiadomo, szukamy trzech identycznych kwot. Zaczynamy od dwójki. Mamy 50 tysięcy. 50 tysięcy. No dobra, dajcie trzecie i będzie pozamiatane.
O, dwa, będzie dwa.
Dwójka. O, ile będzie? Stówka. Stówka też by było miło.
O. No, teraz będzie 4, potem będzie coś innego.
4.
O.
Znowu 4. No to wszystkim pokuszą, ale dwa dali.
2 jest!
Dobra, to w bonusie już wiadomo, nic nie będzie. No ale mamy chociaż 2 złote.
Czyli masz wygraną.
Dobra, BBB.
A te ja patrzę zdrapki szybkie 50 mamy po kolei. Czy teraz moja 20, 65 będzie pusta? Kurczę, no. Dobra, jedziemy.
Zobaczymy, co oni tutaj wymyślili.
Co ja tu, gdzie ja tu jadę?
Trochę wyżej ja bym proponował.
Wyżej? Aha, dobra. Dobra, 5000 mamy.
No, to było 500 akurat, ale okej.
500, to jest 50 tysięcy. Jezu, jak to mi tu przeszkadza. Ja się przez ciebie normalnie tu, wiesz, denerwuję. 100?
2 złote. Stuwa. 50 tysięcy. Po raz drugi.
No. No to jeszcze trzeci i dobra.
2. 50 złotych. I 50 złotych.
No szansa jeszcze na bonus.
Tutaj nie ma. Aha, jeszcze bonus, to wiadomo.
No ale sztabka.
Nie wiem, gdzie tutaj są te kontrolne, bo to wiecie, to jest zawsze gdzieś tam.
Tutaj gdzieś powinny być.
Właściwie nieważne, jak tu nie ma.
Daj.
<laughs> Po co ja drapię, jak nie?
Dobra. Na razie 1-0. Zobaczymy teraz, co da nam worek pieniędzy. Mój jest z numerem 78.
No ja chcę, żebyś wygrał.
No i szukamy oczywiście pliku albo siódemki. I czy uda nam się coś z tego znaleźć. I mamy pierścionek, bank, portfelik, kluczyk, sztabka, skrzynka, korona i safe. No niestety nie przypomina to.
Nie ma. A mówiłeś jaki numerek?
Tak, 78. No moja pusta.
One też są one są też po kolei.
No ale nie wszystkie tak są.
Bo moja 77. Dobra. Jedziemy. Szukamy tego pliku, tak?
No to jak tak, to masz szansę, że teraz może zremisujesz.
No, akurat.
Masz zegar, widzę.
Zegarek, klucz, to wszyscy znają te symbole.
No w każdym razie plik albo siódemka to by nas interesowało.
Sztabkę, koronka, portfelik, diament i bank.
No diament to będziemy szukać w sąsiedniej zdrapce.
No, widzicie.
No tu oczywiście nic nie ma.
No, ale tutaj się to ciężko.
Nie, tam są, ale...
Gdzie?
No tu pionowo.
Aha.
Ale to i tak widać, że nic nie ma.
Nie, po co ja to mam się męczyć, jak nie ma?
<laughs> Dobra.
<laughs> Gdyby było, to tak.
Kolejna zdrapeczka to Królewska Gra. Ja mam z numerem 24. I co? Szukam diamentu. Da coś czy nie da? Mamy bransoletkę, kuferek, drugi kuferek, złoto. No tak są dwa kufry, to dajcie diament.
Diament, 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 diament.
Będzie gdzie chować. Moneta, garnek i worek.
Dawaj, diamencik.
No niestety ta dwójeczka tutaj też jest pusta.
Aj, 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 aj. Teraz moja królewska gra jest numerem 100.
O!
No, zobaczymy, on będzie.
Koniec paczki.
No. I czy tu będzie ten diamencik?
Zobaczymy.
Tak, już jest jakiś worek czy garnek, nie wiem.
Garnek.
Tu jest kuferek.
No byłoby gdzie zapakować diamenty.
Róża. Worek. Monetka.
No, łańcuszek czy naszyjnik, można powiedzieć, i złoto. I co? Też setka pusta. Pusta kapusta.
No, coś te maluszki tutaj szału nie robią.
Tak jest.
No ale to była po drugiej stronie pewnie, ale to szkoda szukania.
Bo nie będę tego drapać, jak nie ma. Szkoda szukania, kochani, nie?
Dobra, kolejny do rywalizacji przystępuje czarny kotek z numerem 68 i szukamy wygrywających liczb. I szukamy szesnastki i siedemnastki, no takie obok siebie. A mamy tak 23, mamy 18, ha, już.
No już oboki.
O, z drugiej strony, patrz jak to ładnie tutaj dopasowali.
<laughs>
26, 19, no to już poszli tu w górę.
Tak.
31 i 44, czyli mój kotek niestety szczęścia mi nie dał.
No bo jest brudny, on jest czarny. <laughs> Teraz mój czarnuch z numerem 66. Jakich liczb będziemy szukać? 44 i 24. A mamy 12, 28, no same wysokie będą. 35, 41, 16, 40, 33 i 31.
No, to ja potrzebowałem.
A matko, te koty brudasy to tutaj nic nie dadzą. Ja wolę te białasy. <laughs> Dobrze.
No i zbliżamy się do końca tej rywalizacji, a właściwie pogromu. <laughs>
<laughs> Zdrapek.
Tak, została mi ostatnia zdrapka z numerem 22, deszcz pieniędzy. I szukam pliku albo parasolki. I zobaczymy, czy uda nam się to znaleźć. Mamy róże, mamy baloniki, jakiś cukierek, prezencik, cytrynkę, ananaska, melonka czy tam arbuza, chmurki, koniczynkę i plecak.
Parasolka, parasolka. Arbuz.
No niestety
<laughs> Ale tak wygrywasz.
nic więcej.
No i moja ostatnia. Deszcz pieniędzy. Tak, będzie deszcz łez.
Czy chociaż mrzawka?
Będą łzy, a nie deszcz pieniędzy. Plik i parasol. Z numerem 21. Ananas. Arbuzik.
O, jest.
I
No.
super, mam to, mam to.
No też nie skończysz zerem.
Nie, to jest cytrynka czy pomarańczka chyba, tak? Czy cytrynka? Róża, chmurki, cukierek. No będę miała 2 złote. Plecak, tak? Czy portfel, czy nie wiem.
Plecak.
Takie... <gasps> Drugi!
No ładnie.
To ja mam... Ile to masz wygranej?
2 złote.
A to ja <laughs> wygrałam rywalizację zdrapkową. Mam 2 i 2. Yeah.
To masz 4.
Nie wiedziałam, że ja wygram. Przepraszam, Mario.
No nie ma problemu.
No. <laughs> Czyli co? Kto wygrał rywalizację zdrapkową?
No dzisiaj wygrała Meri.
No.
Chociaż faktycznie Lotto zorganizowało to niezły pogrom, bo wygrało nam po jednej zdrapce. I łącznie wygraliśmy 6 zł na 24 wkładu. <laughs> Także
Ale ważne, że ja wygrałam.
ważne, że coś się pojawiło.
Bałam się, że ja będę miała 0. No.
Tak, drapanie zaliczone, coś się pojawiło.
Jest okej, jest dobrze, kochani. Jestem zadowolona, a ty?
No też.
No pewnie, to jest zabawa. Także, kochani, trzymajcie za nas kciuki na kolejnych naszych odcineczkach. Pozdrawiamy was bardzo serdecznie.
I do zobaczenia niebawem.
Na kolejnych odcineczkach, oczywiście. Pozdrawiamy, buziaczki, pa!
Pa!